Cześć, witajcie. Dzisiaj coś innego. Takie maleństwo, element systemu wieżowego AIWY, tuner R22, niewielkich rozmiarów, bo taki jak dłoń, troszkę większy od dłoni. Trafia do mnie na ratunek, na poratowanie. Tuner jest to FM i AM, czyli odbiera stacje broadcastingowe na zakresie 87,5 do 108 MHz oraz na falach krótkich, przepraszam, na falach średnich. Po włączeniu, jak widać, wyświetlacz żyje. Mamy tutaj funkcję wyboru fal średnich. Wyświetlacz żyje i o dziwo na falach średnich coś tam próbuje łapać i reaguje na strojenie gałką tunera. Natomiast jest problem taki, że UKF nie żyje. Nie przechodzi w tryb FM. W tym momencie jest AM. Po wyciśnięciu powinien przejść w tryb AM. Niestety nie przechodzi w tryb AM i nie reaguje na kręcenie kondensatorem strojeniowym. Więc mamy tak jakby problem tutaj z mikroprocesorem, który steruje nam wyświetlaczem. Jakiś tam sterownik jest. Musi być, który steruje wyświetlaczem, który jest odpowiedzialny za przełączanie funkcji. Tak by była zablokowana cały czas ta funkcja, tak by nie dostawał odczytu na jakiej jest częstotliwości, nie dostaje odczytu skręcenia gałką, ale mam wrażenie, że on próbuje łapać coś na tym. Tak, zobaczcie, nawet zapala się stereo, czyli FM jako taki powinien działać, ponieważ zapala się dioda stereo. Tutaj dotknąłem tylko wejścia antenowego, czyli UKF działa, głowica działa, pośrednia działa, dekoder działa, natomiast nie ma funkcji odczytu i nie przełącza nam tutaj funkcji FM, czyli tak jakby chciał działać, ale mikroprocesor nie dostaje informacji albo jest uszkodzony. Tutaj wcześniej w ogóle miałem problem z włącznikiem, ponieważ włącznik sieciowy w pozycji off nie rozłączał i nadal pracował tuner. W tym momencie wyłącza i może, mam nadzieję, że może problem tkwi w przełączniku, w co wątpię, ale być może. No nic, będziemy rozbierać. Budowa jest, tak jak mówię, bardzo kompaktowa.
I niewielkich rozmiarów jest ten tuner nawet w środku. To jest wielkość dłoni, więc tu poziom opakowania jest dość wysoki. Głowica z kondensatorem, agregatem strojeniowym. Tu zapewne zasilacz. Zasilacz tutaj już chyba stereo dekoder. Filtry wyjściowe dolnoprzepustowe. Tutaj też jakaś, no nie wiem, czy to doróbka jakaś była. Jakiś radiator wstawiony, więc jakiś stabilizator napięcia tutaj mamy. No, pośrednia częstotliwość. 0 detektora do strojenia, 0 i 0 detektora i zniekształcenia, koło zamachowe pokaźnych rozmiarów, więc pomimo takich niewielkich rozmiarów, tu poziom opakowania jest dość duży. Tu mamy płytę czołową z wyświetlaczem. No i niestety, żeby się dostać do czegokolwiek, do lutów, to trzeba całą tą płytę zdemontować, co wiąże się z demontażem linki napędowej skali. Nawet nie skali, bo tu skali nie mamy, ale przenoszącą ruch z gałki na agregat. Także trzeba to wszystko rozmontować, no i znaleźć przyczynę, dlaczego nie przełącza nam się w tryb FM. No fajny taki maluszek, więc warto byłoby go odratować. Pierwszy raz taki widzę, pierwszy raz jest u mnie. Więc ciekawy, ciekawy maluch do uratowania. Wejście antenowe 75-ohmowe, jak i 300-ohmowe. Antena na fale średnie. Tutaj antena ferrytowa wewnętrzna, wbudowana może, wyjście na cinchach już. I tak prezentuje się od tyłu, także być może błąd gdzieś jest tutaj, być może w jakichś połączeniach, może w jakichś kablach. No cóż, sprawdzimy sobie kondensatory, jest ich niewiele, więc spróbujemy wymienić. A najpierw myślę, przeczyścimy przełączniki. Może to coś pomoże, także biorę się za robotę. A tu jeszcze transformator ekranowany niewielkich rozmiarów. No tak to wygląda. Ciekawostka. No i chwilę podubałem i mamy pierwsze elementy. Kondensator, który był tutaj na włączniku zasilania. Niestety okazało się, że już jest popękany. Ma pewną upływność, przez co nawet jak wyłączymy przełącznik, to dawał jakieś napięcie, przenikało napięcie sieciowe dalej i nawet tutaj było 3,3 V na zasilaniu niektórych obwodów, także stąd żarzył się pewnie lekko ten wyświetlacz, więc jego sobie usunąłem. No i awaria dławika. Dławik, który doprowadza nam zasilanie Zasilanie do sterownika tej diody, która zapala nam FM, jak i do procesora, który steruje wyświetlaczem. Nie dostawał napięcia, nie dostawał sygnału mówiącego o tym, że włączone jest FM, ponieważ ten dławik jest przerwany, ma przerwę. Ma przerwę, przez co właśnie, tak jak mówię, zasilanie 10, ponad 10,5 V nie docierało do tego układu sterującego, do tego kontrolera sterującego wyświetlaczem i nie zapalała się dioda. Wymieniam go. Tutaj według serwisówki widzę, że to jest 1 mHenry. Mam coś takiego, więc zaraz sobie to wstawimy. Dławik wymieniony, taki jaki miałem pod ręką, napięcie zasilania włączone. No i przeżyjmy to razem. Włączam po raz pierwszy po wymianie. No i voila. I voila, zadziałało nam. Czyli przywróciliśmy funkcję FM. Przełącza nam się to. No i bardzo fajnie. No to teraz zostało tylko zestroić sprzęt. Kurczę, żeby dostać się do tych kondensatorów, trzeba demontować wszystko. Najbardziej to mnie martwi ta linka skali. Może i bym to zrobił. Tych kondensatorów nie ma dużo. Zobaczymy. Na razie spróbuję zestroić. No więc jednak nie byłbym sobą, gdybym nie zdemontował płyty i nie wymienił tych kondensatorów. W tym celu nagrywam sobie film, jak idą linki skali. Zdejmiemy to koło i wtedy nam płyta się uwolni. Odlutujemy również przewody od anteny. Przewód żółty, przewód niebieski. Tutaj mamy przewód pomarańczowy, pod spodem czerwony. Ok, no, będziemy działać. Wtyczkę odepniemy, wtyczkę od zasilania. No, jedną ręką nie robota, ale poszła. Odlutujemy masę, połączenia antenowe. Tutaj sobie zacisnąłem drutem linkę skali, przez co ona nam nie ucieknie. O, teraz będzie może widać. Przez co nam nie ucieknie z tego koła zamachowego. Tutaj zrobimy tak samo, ściągniemy drutem, żeby nam nie spadła z tego koła. Zdemontujemy. Czyli górna linka idzie na dolną kółko, dolna na górne. Płyta już uwolniona delikatnie. Tu jeszcze mamy biały przewód do trzeciego wyprowadzenia, no i masa. No i mamy cały nasz tuner wymontowany, linka skali oklejona, tutaj zabezpieczona drucikami, żeby się nie zsunęło. Myślę, że przetrwa tą operację. No i co? Była już wyciągana płyta, no ale nikt nie wymienił kondensatorów. Nie ma ich dużo, a jest tu taki jeszcze paskudny czarny klej. Ja myślę, że wymienię wszystkie. Właściciel prosi, aby tuner został zrobiony na tip-top, więc wymienimy, a potem będziemy stroić to maleństwo. Zobaczcie, to jest wielkości dłoni, takie upakowanie. I tuner wrócił do żywych. Ja już podpiąłem antenę, zestroiłem. Teraz pod anteną, jak widać, łapie bez problemu stację w stereo. Zobaczymy, czy złapie Słowację. Słowacja. No, z szumami, ale coś tam łapie. I druga Słowacja. To już bardzo ładnie, sygnał 3 na 5, więc bardzo ładnie. Także poprawiłem czułość, wymieniłem wszystkie kondensatory, zestroiłem stereo, dekoder na minimum, na maksymalną separację, zestroiłem detektor zera, wyciszanie działa. Tak, bardzo ładnie wyciszanie działa. Góra pasma również zestrojona, poprawiła się czułość odbiornika. No jest ok. I kończymy temat tego maleństwa, już złożone, tak jak pokazywałem wcześniej, po wymianie kondensatorów. W tym momencie przy wyłączniku wyłącza nam się wyświetlacz, wyłączają się diody. Wcześniej się to podświetlało, świeciło, także były pewne problemy. Teraz jest już wyczyszczone. Jak widać, skala częstotliwości również działa, można się dostroić. Nie ma wskaźnika zera detektora, więc troszkę kłopotliwe jest dostrojenie się do zera. No, trzeba będzie to robić na słuch lub na siłę sygnału, na maksymalną. No taki to jest tuner, tak jak pokazałem wcześniej, jest to wielkości dłoni. Bardzo mały, ale jakże upakowany. Jedna jest jeszcze rzecz tutaj warta wspomnienia. Częstotliwość odczytywana jest poprzez bufor, poprzez tranzystor, który pełni rolę buforu bezpośrednio z heterodyny i jest podawany ten sygnał na nóżkę układu Toshiby 1400, tylko nie pamiętam, co tam było, przedrostek Toshiba T1400 i jest odczytywana ta częstotliwość i wyrzucana jest na nasz wyświetlacz. Nie ma jednak korekty wskazań tej częstotliwości. Ja mam nastawiony w tym momencie na generatorze 97,4 MHz i wydaje mi się, że troszeczkę i zero detektora oczywiście jest zestrojona 0 mV i zobaczcie, przy kręceniu tu mam 97,3, I zero detektora wypada mi gdzieś w tym punkcie, czyli gdzieś tak już bliżej 97,5. No ale niestety no nie ma korekcji tego wskaźnika, bo ja bym troszeczkę przesunął powiedzmy o te 50 kHz. No nie ma to żadnego znaczenia. 97,4 z generatora, 97,4 na wyświetlaczu, ale mam wrażenie, że korekcja by się jakaś tu przydała. Dobrze, zniekształcenia zaraz sobie podamy. Jakie zniekształcenia osiągnęliśmy? Separację i czułość użytkową stereo tego maleństwa. Także rzut oka na pomiary. Ja się spróbuję dostroić jeszcze najlepiej jak potrafię do zera detektora. W tym momencie mamy najlepiej jak to możliwe dostrojenie. Serwisówka podaje 0,2% zniekształceń. Zobaczmy na wyniki. No i takie wyniki udało mi się osiągnąć. 15 setnych kanał lewy, 15 setnych kanał prawy, więc kanały równo. Dominuje druga i trzecia harmoniczna. SNR powyżej 50 dB, także całkiem nieźle. Zobaczmy sobie separację stereo. Kanał lewy do prawego ponad 40 dB, kanał prawy do lewego 45 dB, także stereo dekoder zestrojony. No i czułość użytkowa stereo, może ja sobie oddalę. No i czułość użytkowa stereo. Będziemy lecieć z siłą sygnału z generatora w dół. Minus 75 dB, jeszcze powyżej 40. Minus 80 dB, 41, 42. No i to można powiedzieć, że to będzie końcówka. Minus 82 dBm to jest nasza czułość użytkowa stereo, także całkiem niezła, jak na takie maleństwo, całkiem przyzwoita. No dobrze, no to tyle. To tyle, jeśli chodzi o naprawę tego tunera, przywrócenie go tej ciekawostki, bo to jest naprawdę ciekawostka, że tak niewielkie urządzenie powstała z tego segmentowa wieża w 78 roku. Dodam tylko, że do tego jest osobno jeszcze przedwzmacniacz, osobno jeszcze wzmacniacz i jeszcze deck. Także czteropiętrowa wieża z tego powstaje. Tyle. Kończymy na tym. Aha, jeszcze może zrobimy sobie taką rzecz. Ja wyjmę myszkę, bo będę potrzebował w tym momencie myszki. Dobrze, to sobie podgłosimy sygnał z generatora. I teraz przełączmy się w tryb AM. Po podpięciu porządnej anteny, taka jak to ma być na fale średnie, czyli kawał drutu, no coś nam tam odbiera. Coś słyszymy. Również tam spróbowałem w tor średnich fal dostroić. Także odbiera arabskie jakieś stacje.
No oczywiście w tym smogu, jaki jest w eterze, to ciężko coś odebrać na takim zestawie, ale tak jak mówię, kawał drutu za oknem to jest podstawowa antena na fale średnie. Tutaj na ferrytowej raczej nie odbierzemy za wiele. No i oczywiście pora nocna. Pora nocna to jest pora do łowienia stacji na falach średnich. No, całkiem przyjemny sygnał. No i podłączyłem jeszcze antenę zewnętrzną. Zobaczmy dół pasma 88,2, pełna skala. Tu mam, może nie będziemy wszystkich po drodze łapać, ale tu mam również taką stację lokalną, dość silną. Bez problemu. Ok, zobaczmy sobie, czy Słowację złapiemy. Ale ja sobie wyjmę myszkę, żebym mógł podgłosić. Pierwsza Słowacja 96,6. Widzę, że z szumem. Z szumem, ale druga już bardzo ładnie Słowację drugą łapę. Jest to już bez szumu. Pełne stereo. No i kolejna jeszcze stacja. No, jest ok. Także jak widać i dół, i środek pasma. Zobaczmy jeszcze górę. Tu mamy wiadomo jaką stację. To zawsze dobrze odbiera. No i u mnie Zetka kończy. Zamyka skalę.
Stawiałem pierwsze kroki na parkietach Ekstraklasy.
Jest wszystko ok, także ten maluch uważam za zakończony. Pracę nad nim może wracać. Jeszcze trochę testów. Zobaczymy, jak na zimno się zachowa rano. I ciekawe doświadczenie. Wielkość radia samochodowego, taki tuner. To wszystko. Dzięki. Pozdrawiam. Do następnych. Trzymajcie się. Cześć.